Tak, widziałem już po zawodnikach w szatni, byli przygotowani naprawdę do walki, no ale to takie, można powiedzieć, lokalne derby, bo to drużyna, która mimo że awansowała, ale piłkarsko dobrze przygotowana. Przychodząc tutaj wiedziałem, że to nie będzie łatwy chlebek.
Drużyna, która straciła siedmiu zawodników praktycznie z podstawowego składu, no musi się odbudować. Robię wszystko, żeby, żeby oni psychicznie oddechnęli troszeczkę, bo po dziewięciu praktycznie porażkach ciężko jest cokolwiek zrobić. Cieszę się, że w tych dwóch meczach, w których ich prowadzę, zrobiliśmy cztery punkty.
Przeciwnik strzela dwa razy na bramkę i strzela dwie bramki. To tak jest u nas od dłuższego czasu. Nie, nie mamy szczęścia, do tego dochodzi jeszcze pech. I to tak właśnie wygląda. Taktyka tego zespołu była bardzo jasna. Cofnęli się na własną połowę i próbowali nas kontraatakować. Powiedzmy sobie jeden zero, no to taki strzał się zdarza chyba raz do roku. To właśnie to, to było ten pech, o którym wcześniej mówiłem. No, druga bramka, dośrodkowanie i ewidentny błąd e, obrońcy Andrzeja Kołuckiego, który od dłuższego czasu ma bardzo, e, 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 prezentuje bardzo słabą formę. No dzisiaj potwierdził, że, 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 że no, czwarta liga to jest e, być może dla niego za wysoki poziom.